Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam was na kolejny odcinek z Heroes 3. Tym razem zaczynam od tego samego miejsca, w którym skończyliśmy ostatnio. Jest końcówka tury. Wydaje mi się, że jeszcze mogę pobudować jakieś ciekawsze budynki. I zobaczymy, co nas czeka. Targowisko by się przydało, biorąc pod uwagę, że cały czas coś zmieniam i wymieniam. Ale z drugiej strony mam spore braki w drewnie. Czy tu nie mogę postawić... Aha, tu brakuje mi targowiska i od razu potem będziemy mogli postawić kapitol. Wydaje mi się, że to będzie całkiem dobry ruch. W tym miejscu no Rada Miasta, bo to zawsze się pieniądz przyda. I chyba możemy puścić tę turę. Dobra, Christian niech podjedzie do zamku. On chyba nie miał jeszcze czarów stąd wyciągniętych. A, i nie będzie miał, ponieważ to nie ma nawet gildii magów. No mówi się trudno. Ulepszmy sobie jednego bohatera, jako że mam zamiar grać przede wszystkim Erisem. Grupa Wielkich Minotaurów. Nie wiem, ile to jest dokładnie, ale mamy całkiem sporą liczbę many, dlatego spróbuję się z nimi zmierzyć. Nie podoba mi się ten wynik bitwy. Są szybsze. Szkoda. I jeszcze wleciały morale. Oj, będzie bolało. 10 centaurów straty na samym wstępie. Dobra, przyda się na pewno spowolnienie, żeby pozostali do nas nie doszli. Musimy ostrzelać te, które tutaj są najbliżej i pozbyć się ich możliwie jak najszybciej. O, chyba gryfy już załatwią tę sprawę. Tu możemy sobie poczekać, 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 a tymi powoli uciekać na górę. Tak samo krasnoludami. Teraz trzeba tylko liczyć na to, że nie wskoczą im morale. Mamy pełną strzałę w sumie od początku, dlatego ostrzeliwuję tych. Może strzelę jakąś błyskawicą kolegów na dole. No to co, nie ma się co rzucać, poczekajmy sobie. A właściwie defendujmy. Oby morale znowu nie wpadło, na razie nie wpadło. Def, podwójny strzał i gryf. Udało się zminimalizować troszkę te straty. Niszczycielska maczuga ogrów. To dawało sporo ataku, prawda? Plus 5. No właśnie, elegancki bonus do ataku. I podjeżdżajmy w tamtą stronę. Christian, ty też zbieraj wszystko, co się wokół zamku znajduje. O, szczególnie to drewno. Dobra, jest szósty dzień, więc tu mogę sobie postawić ratusz. Bo tu jeszcze jedno mi brakowało, no widzicie, dobra. Czyli bardzo wolny rozwój mam w tej misji, no ale mówi się trudno. Mogę postawić też magazyn zasobów. Póki co nie mam praktycznie żadnych jednostek do rekrutowania, dlatego no nie zaboli nas to. Sylwia może stąd w sumie wyjść. Przydasz się nam do zbierania chociażby młyna wodnego.
I na razie tyle. Tu się rusza przeciwnik, trzeba zaraz zobaczyć, czym dysponuje. Ach, akurat mi się schował. I nie uda mi się go dostrzec. Trudno się mówi. Christian, podjedź w tę stronę. Zbierzmy to potrzebne drewno. Tu możemy zbudować coś do walki. Kapitol będzie w następnej turze kupiony. Zacznijmy od klasztoru i wykupmy, no właściwie tylko mnichów. Eris, tu już byłeś. Zbierzmy sobie kolejny tartak. I powoli się przesuwajmy w tę stronę, gdzie będziemy prawdopodobnie musieli walczyć z kolejnym bohaterem przeciwnika, tym razem no, głównym bohaterem tego brązowego, któremu zajęliśmy zamek, więc pewnie no, nie jest nazbyt szczęśliwy z tego powodu. Czy tu się coś opłaca zrobić? 10 drewna to raczej mi się nie uśmiecha wydawać. Wszystko coś z drewnem kosztuje, no poza narodziskiem, no niech będzie. Może jakiegoś bohatera weźmiemy, który się tu przyda. W sumie mogę wziąć tego astrala, żeby on mi nie zniknął. Postawa inteligencji, mądrość. O, to też jest fajny, fajny zawodnik, ale weźmiemy astrala. On będzie dowodził naszymi siłami z Inferna. Ty możesz poczekać, Sylwia. No nie wychylił się przeciwnik, dlatego Christian tutaj poczeka. Chociaż możemy nim spróbować zająć ten taras gryfu, bo to zawsze się jakiś bonus do naszych jednostek może przydać. Edric, zrekrutuj to, co mamy. Możemy sobie jeszcze coś chyba ulepszyć. Zobaczmy, czym dysponuje Christian. No ma sporo jeszcze wolnych slotów, dlatego na spokojnie. Łuczników nie masz, tak? A i tak mam ich ulepszonych. Mógłbym sobie ulepszyć w sumie na mnichów od razu i spore obrażenia zadawać. Albo podwójną kontrę na wieżę gryfów. I chyba to zrobię. Przesuwamy Edrika. Przekazujemy wojsko. No, wygląda to już całkiem fajnie. Ustawmy to jakoś sensowniej. Tych zwiększmy ilość. I może w ten sposób. Dobra. Edric tymczasem niech się z powrotem schowa. Sylwia pozbiera nam dodatkowe bonusy. Odwiedzi stajnię i w sumie może się z powrotem schować do zamku. Eris, zawalczmy sobie. Mnóstwo złych oczu, no ale raczej nie powinny stanowić większego problemu dla nas. Może się uda to jeszcze jakoś lepiej załatwić. Spowolnienie mi tu coś da? Może dać. Spróbujmy spowolnić jednostki przeciwnika. Ostrzelajmy te silniejsze. Podlećmy. Ile wy macie teraz? 3, dlatego nawet mój pikinier będzie szybszy. Poczekajmy gryfami, poczekajmy centaurami i tymi. Możemy pikinierów przesunąć do przodu. Licząc na to, że właśnie w nich skierują swój ostrzał. A no właśnie. Ale niestety kusznik też zarobił strzała. No szkoda. Można to było lepiej rozegrać w takim układzie. A, ślepa uliczka. Niepotrzebnie tu poszedłem. Gryf doleci do wszystkich, centaur nigdzie, dlatego lepiej się skupić na tych złych oczach.
Tymi atakujemy tutaj, ty możesz się bronić. No już straćmy kolejnego, jeśli trzeba. Nawet nie, super. Dwóch kuszników straty. Akceptowalne, mam nadzieję. Pójdziemy w doświadczenie, bo chcę jak najlepiej swoich bohaterów ulepszyć. Są odporne na zaklęcia, odwrócenie zaklęć. No dobra. Zawsze coś. I zbieramy kolejne fanty. Tu możemy powoli zbierać materiały na forty, chociaż tutaj trzeba strasznie dużo kamienia. Więc możliwe, że nawet tutaj się skupię na targowisku, bo to zawsze jakieś bonusy do wymiany. Tego jeszcze nie odwiedzałeś, więc możesz spokojnie wskoczyć. Łucznictwo i magia ognia. Ty będziesz moim magiem oczywiście, dlatego raczej w tę stronę pójdziemy. I puszczamy turę. Przeciwnik się nie pojawił, więc spróbujemy zdobyć taras gryfów. Czy nam się uda tymi siłami? No mam nadzieję. Jest ich tu troszkę. Nie podoba mi się ten wynik. Mam nadzieję, że uda się to rozegrać jakoś troszkę lepiej. Aha, tylko mamy bardzo słabą manę. Najlepszy jest ogień u nas. Żądza krwi. Klątwa. No dobra, jakoś to trzeba rozplanować. Dokąd wy dolecicie? Przede wszystkim chcę uratować moich kuszników i mnichów. I chyba bardziej się skupię na mnichach, dlatego trzeba się pozbyć tych, którzy do nich dolatują. Te gryfy zaatakują tych kolegów. Możemy strzelić jakąś błyskawicą. Zawsze tu 210 obrażeń. Zminimalizujmy też atak na kuszników. I dojedźmy gryfy, jak się da. Te wleciały tu, nieładnie. No niestety. Poczekajmy. O, i tak potraciłem sporo. Wygramy to raczej spokojnie, ale no nie zmienia to faktu, że ze sporymi stratami. Wy nie macie ograniczeń w walce wręcz, więc bijcie jak możecie. Was jest najwięcej, zdejmijmy kontratak. I dojedźmy. Aha, i tak kontratakujecie dwukrotnie. Dobra, a wy ile razy? Zawsze. O właśnie, to jest ta różnica. Dobra, trudno się mówi. Dwa razy uderzymy tych. Podlećmy tutaj. Sobie mogłem rzucić jakimś czarem. Za późno. Straty będą jeszcze większe. Rzućmy może błyskawicą, bo rozumiem, że nie mam z magii ziemi jakichś fajniejszych rzeczy. No nie, tylko spowolnienie magiczna strzała. Dlatego tutaj strzał. I wjeżdżamy wręcz. Mnisi na szczęście nieruszeni. Zobaczymy, ile zadadzą. O, całkiem sprawnie. Sobie poradzili z jednostkami przeciwnika. Dojazd gryfów. No i mamy to. Chyba nawet gorzej mi poszło niż komputerowi, no ale mówi się trudno. Mistrz ognia i 4 anioły. Całkiem fajny układ. No to co? Trzeba wjeżdżać dalej w takim układzie. Może pójdę na południe i tutaj trochę będę czyścił dalej.
Nie wiem, czy mi się opłaca wszystkich bohaterów najlepszych trzymać na północy. Zaraz się zorientujemy. Budujmy sobie murale. Tu możemy postawić kapitol, póki jeszcze jest czas do kolejnej rekrutacji. I tak, Eris, co ty możesz zrobić w tym momencie? Możemy tutaj powalczyć i pozajmować kolejne ziemie. Może nie warto prowokować od razu tego przeciwnika, który się tam ruszał. Poczekamy do następnego tygodnia, zbierzemy jeszcze większe wojsko i zaatakujemy wtedy. To w sumie Edric, zabierz te anioły, przekażemy je Erisowi i spróbujemy tam dojechać w tamte okolice. Może nam się to opłaci. Mamy wizję, ale ty w sumie już tu nic większego nie musisz działać. Tu możemy sobie dorobić chociażby psiarnię. W salę grzechu mamy za mało kamienia. No dobra. Puśćmy turę. Przeciwnik się nie ujawnił. To jedziemy dalej na południe. Eris, zaatakuj te chowańce. Jejku, bardzo dużo ich. Rzucę znowu chyba łańcuchem piorunów i pozbędziemy się praktycznie wszystkich. No i swojego jednego pikiniera, ale to są akceptowalne straty. Przynajmniej lepiej się prezentowały niż te poprzednie. W sumie to mogę o tak zrobić. Odwiedźmy sobie studnię i podjeżdżajmy w tę stronę. Zobaczymy, czy na nas ktoś nie wyjedzie. Edric może zrobić lekki zwiat, ale raczej się skupimy na powrocie i przekazaniu wojska Erisowi. W sumie możemy jeszcze Astrala wykorzystać do tego, żeby zrobił taki łańcuch. A my co dalej? Możemy pooszczędzać sobie na portal chwały. I tak, 10 rtęci to mamy, siarkę mamy. Mamy wszystko poza złotem. Ile zarabiam na turę, żeby się nie wyprztykać z kasy za szybko? 9000, czyli w następnej turze byśmy mogli kupić, jeśli wydamy teraz 1000. No to wydaje mi się, że możemy spokojnie postawić albo stajnię, albo klasztor. Postawmy stajnię, troszeczkę mi zabraknie do zbudowania, ale to już sobie wymienimy. A, tam się kręci przeciwnik. Też może mi tu niedługo dojechać, tym bardziej to jest tylko grupa tych piekielnych ogarów. Zaatakujmy. Obyło się bez strat na szczęście. Ups. Ciekawe spotkanie. Dobra, wydzielmy to jakoś sensownie. Chyba tak po prostu zrobimy. No i trzeba próbować się zmierzyć z bohaterem przeciwnika. Wróg uciekł, 6 piekielnych ogarów stracił. Spróbujemy to rozegrać ciut inaczej. W sumie przesunę się wszystkim do przodu po prostu, licząc na to, że też będziemy mieli pierwszy ruch. Tak, nie o to mi chodziło.
Mamy. Możemy sobie przyspieszyć jednostki albo przeciwnikowi spowolnić. Ale nie spowolnię wszystkich. Dlatego no, przyspieszyć też nie wszystkich nie przyspieszę. Zależy mi na zniszczeniu tych gogów przeciwnika, dlatego będę trochę liczył na to, że morale mi wskoczy. Nie wskoczyło, niestety. Ale przeciwnik kontynuuje walkę. No i tym razem zginął po prostu. Super. Tylko to oznacza, że tu gdzieś będzie się kręcił jego kolejny bohater, znając życie. I może nasz los już nie być taki przyjemny. Oddajmy anioły Astralowi. Sami Edriciem się wycofamy z powrotem do zamku. A Astral będzie próbował dogonić Erisa. O, troszkę mu tego ruchu zabraknie, ale zobaczymy, jak to będzie. Zajmijmy to. Tu się trzeba przebijać, czyli to już są prawdopodobnie te garnizony, za którymi chowają się gryfy. Siedliska gryfów właściwie. Pozbierajmy te wszystkie elementy. Ten kamień by się bardzo przydał, dlatego w tę stronę polecimy. Tutaj stać nas już na portal chwały, dlatego oczywiście go budujemy, ponieważ no, aniołowie to jest jedna z najlepszych jednostek w tej grze i trzeba ich jak najszybciej, jak najwięcej mieć, bo nam to po prostu może ugrać całą rozgrywkę. Puszczamy turę. Przeciwnicy się tu pojawiają. Krążą, krążą. Christianowi damy doświadczenie, może na razie złoto zbierzmy, bo tym razem będziemy potrzebowali go trochę więcej, z racji tego, że będziemy rekrutowali również te anioły. A i przydałoby się pozbierać na archanioły. To jest zamek? Tak, zamek. Dobra. To Eris się na razie stąd będzie cofał. Astral, nie dogonisz go, prawda? Nie, ale przynajmniej nie będziecie musieli się jakoś specjalnie mijać następnej turze. Tu się chowamy. To tak, przydadzą nam się pieniądze, dlatego zacznijmy rozbudowywać również Inferno, żeby mieć ratusz. Aha, odtworzyłem turę przeciwnika. Dobra, to nie o to mi chodziło, no ale okej. Stać nas również na fort i chyba warto byłoby z tego skorzystać, chyba że tu jeszcze coś ulepszymy. Na przykład, żeby nam się już czempioni robili. Bo zawsze możemy ulepszyć jednostki, a ich przyrostu nie nadgonimy w tym sposobem. Dobra, tu jest paru czartów. Ile tych demonów nie widać. Z parą czartów sobie powinniśmy poradzić. Dwa gryfy. Nie. Wolałbym nie. Wolałbym bez strat to ugrać i chyba się nam to uda.
No oczywiście, że tak. Dobra. Bez żadnej straty. Złoto. O tak. To jest to, czego potrzebowaliśmy. I podbijemy sobie go jeszcze ciut więcej. Eris, weź sobie tych aniołów. A, nie masz na nie miejsca. Okej, bo tu rozdzieliłem. Dobra, jak to teraz rozsądnie ustawić? Tutaj. A, w sumie to bez większego znaczenia w tym momencie. Dobra, i Astral może w sumie zrobić mi pewien zwiat, ale najpierw Erisem polecimy. Posprzątajmy jeszcze tych pozostałych przeciwników. W sumie ciekawe, jak sobie poradzimy z parą chimer. To może być wyzwanie. 5 centaurów, więc jak widać nie za duże wyzwanie. Rzućmy spowolnieniem, żebyśmy sobie spokojnie z nimi poradzili. Aniołowie na razie mogą poczekać. Ostrzelajmy te bliżej nas. Okej. Ile ty zadasz? 50 obrażeń, 200 w sumie. Was zostało 4, czyli macie... Okej, no trochę więcej. To na razie jeszcze poczekamy. Ostrzelamy was znowu kusznikami i teraz wjedziemy w was. Wait. Wait, wait. Def, def, def. Def, def. Atak. I chyba po prostu was zaatakuję. Nie powinniście mi zabić żadnego anioła. No właśnie. Elegancko. Tunika króla cyklopów. Co to daje? Zwiększa naszą moc. No to jeszcze lepsze czary będą rzucane. Super. Podjadę na krótki zwiat astralem. Zobaczymy, co tu jest. Pusty zamek. Tutaj chyba po prostu są siedliska gryfów. Ale tam raczej przeciwnik wlatywał nie będzie. Szósty dzień. Dobra, teraz to już pooszczędzam trochę pieniądza, dlatego tu nic nie rozbuduję. W Infernie coś taniego, żeby się również jednostki po prostu robiły. Albo to 2000, ale na razie nie. Na razie w ten sposób to rozegramy. I tura. Przeciwnik nam tu wjeżdża w kierunku Inferna. Trzeba się wrócić Erisem na pewno. Teraz weźmiemy doświadczenie, teraz monety. I zobaczymy, jak sobie poradzimy z mnóstwem demonów. Eris, ty już się zbliżasz niebezpiecznie pewnie ku krańcowi tych możliwości na tej mapie. Synca, synka. No cześć, synku. Zaraz cię pogonimy, żebyś tam ty nie bruździł za specjalnie. Ups. Axis. Ale to chyba są tacy bohaterowie, którzy raczej stoją i pilnują, niż będą się ruszali, dlatego na wszelki wypadek go ominę po prostu. Rozbudujmy portal chwały. Ile kosztuje jeden anioł? 5000. O, ja cię nie mogę.
A jaki jest ich przyrost? 2. No dobra, przydałby się jakiś portal chwały na planszy, który moglibyśmy wykorzystać. No ale niestety nie ma takiej możliwości, przynajmniej na razie tego nie widziałem nigdzie. Podjedźmy sobie tutaj. Mamy 9000, jutro jest pierwszy dzień, dlatego jeszcze coś warto by rozbudować. Pójdźmy we wrota demonów. I tura. Przeciwnik chyba sobie tam próbuje skille nabijać. My możemy spróbować zaatakować te demony. Jeden zbrojny to ok. Takie straty jestem w stanie zaakceptować. Doświadczenie, pieniądze, pieniądze, czaszkowy hełm i jedziemy na Cerbera. Eris natomiast, no trzeba tobą próbować go tutaj pogonić, żeby mi za bardzo problemów nie sprawiał, chociaż mogę mieć problemy z szybkością. No zaraz się okaże, jak silny jest ten bohater przeciwnika. Astral się nim zajmie w sumie. A my sami na razie zajmijmy pozostałe zamki przeciwnika. Zbierzmy złoto i artefakty i możemy się wycofać z powrotem. Tu mamy nowy tydzień, nowe jednostki do zwerbowania. No oczywiście nie stać nas na wszystko, bo same anioły kosztują 15 tysięcy. Archanioły. Przepraszam, nie chciałem nikogo urazić. Puśćmy następną turę. O, przeciwnik wjeżdża tym wejściem, które otworzyliśmy niedawno. Zaraz nam się może gospodarka posypać przez to. Zaraz coś z tym ogarniemy. Na razie Erik wykup pozostałe jednostki. I jeszcze bym się wstrzymał z ruszeniem. Trudno, najwyżej stracimy Kanan. A Erisem spróbujemy coś tutaj jeszcze zająć przeciwnikowi. Obstawiam, że zamek będzie gdzieś tutaj. Kolejny. Gdzie poruszył się ten przeciwnik? Tutaj sobie lata. No, Sylwię mogę przypadkiem stracić, jak mi tu wjechał, bo mam tylko jednego pikiniera. Ale zaraz zobaczymy, jak się to skończy. Wjeżdża mi zajmować kopalnię prawdopodobnie. Christianem polecimy w jego stronę, ale zaatakuję go chyba Edrikiem, jeśli do niego dojadę. Zwerbuję tylko te pozostałe jednostki i próbujemy. Jak są ustawione? Do poprawy. Tak, tak, tak. Tak, tak. I chyba tak będzie ok. Dobra, nie ma tu za dużo przeciwnika, ale trzeba sprawnie go wykończyć, żeby na pewno nam nie nabruździł za specjalnie. Czy opłaca mi się w niego czymś rzucić, jakimś czarem i u was jest nie za specjalnie. Wjedźmy archaniołami od początku. Tu możemy przeczekać chwilę. O, oczywiście błyskawica i straty na kusznikach. Dobra. Wytraćmy część troglodytów chociaż.
Zbrojni mogą się poruszyć, ale w sumie nie muszą w tamtą stronę iść. Piekielny ogień tak wykończymy. Pikinierzy podlecą tu, no i wróg uciekł. Szkoda, bo był z 6 archaniołami. Ale mówi się trudno. Ten rywal został pokonany. Możemy pogonić jeszcze tego. Tą. Właściwie nie wiem, kto to jest do końca. No to ruszmy się w tę stronę. Elis, zdobądź to. Mnóstwo medus, to może już stanowić pewien problem. Weź te stajnie i wjedziemy w ten zamek, bo zamki nam się na pewno przydadzą. Astral, wskocz do środka. Czy możemy coś tu rozbudować? Oczywiście, że możemy, ale na razie sobie podziękujemy. Tutaj zbudujmy mury, żeby przeciwnik przypadkiem nie wpadł po prostu do środka. Harpie są szybsze, dlatego jeśli ma księgę czarów, to może mi rzucić od razu na Sylwię. Czymś. I ją stracę. To byłoby przykre, dlatego chyba ją po prostu ucieknę. Czyli budowa fortu była zbędna. No ale mówi się trudno. Dobra. Wydaje mi się, że na razie to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie mi o tym znać. No a w kolejnym odcinku zdobywamy następne elementy tej mapy. Jeszcze raz dziękuję, że tu byliście i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!